Nie chciałam mówić, że coś mi się zepsuło. Witam. Ogólnie jest jakaś.
No butów nie mają w skarpetkach dużo.
Dobra, nie wnikać.
Brunowi Agnieszka i Jarek będą dziś obuczać swojego nowego, zimnokrwistego ogiera Grama Dolniśka. Praca z takim koniem może być bardzo niebezpieczna.
Dobra.
Dlatego rolnicy zaprosili do pomocy ojca Agnieszki Jurka oraz przyjaciół Darka i
Dobra. Ja zaczytać. Okej, spoko.
No już zaraz weźmiemy go na
To on. Zadziwiające, przyznam.
Misiulku,
Dobra.
Idziesz ciemnoskórki,
Mega zadziwiające.
Już on posilony jest, ja idę po szczotki.
Będziesz za chwilę chodził, tak? Swoją czupryną piękną, ale ty masz
Nie, muszę tylko najpierw dodać.
Wnęka.
To nie głupia jestem.
Tak, zawsze coś tam się wydarzy, nie?
Muszę go najpierw dodać.
Daj to.
Jakiegoś randoma będę miała. Boże.
Trzeba czasem mocno kopnąć, żeby nie palił, tak jak ostatnio. Już go
Idę z tobą? Okej, no to sobie idź ze mną.
Trzeba go trochę podpuścić, bo zaraz
No, czemu mnie dołącza do Brookhaven? Do Brookhaven.
Dziś czeka nas obliczanie mięśnia
Ciekawe, czy będzie ta sama osoba, co wczoraj.
sierpnia, na piasku sezonu.
Eż. Znowu sobie będę musiała usuwać osobę.
W dokumentach była umowa zdana, tak?
A miałam tylko nie.
Ale ani tata nim nie jeździł wcześniej, jak był jeszcze u niego, ani my go nie jeździliśmy.
Życie influencera jest ciężkie. Dobra.
Tego nie zapominam. Ale jakieś tam takie rzeczy mogą po prostu, no też my nie wiemy, na jakich warunkach on był obliczany.
Jezu, szybciej i szybciej. Ty, będzie beka, bo niektóre osoby nie umieją grać na mnie to. O. No, wow.
Pocił się będzie za nim.
Ty, zaraz przecież dobijam ten kolejny level. No, klasyczny zabójca.
Misio,
Nie, dajcie mi normalną klawiaturę. Dajcie mi normalną klawiaturę. Dobra.
Wydaje ci się
Ty nikt nie ma voice chata? Dobra, nic, nikt chyba raczej nie muszę przecież sama, tylko no. Nie. Nie chcę być zombiakiem.
Się nalatał.
Dobra, raz się żyje. Mimo że i mam tragiczne. Ojej.
Teraz oczy do partii. Tak. Babcią A może ja pójdę wskoczę na niego znienacka i przyjadę razem. A może ty poładuj pieprznij się w łeb.
No halo. Coś tego typu? Coś.
To przyjechali.
Nie, nie ma.
Ja mówiłem, że na 8 rano, a
Oj. Ojej.
To może nie jest?
Sorka, ale muszę. No dobra, zabij mnie. Oj.
Iście na klatkę.
Oj. <laughs> Jak ona słodko tam schodzi. Patrzcie, taka filiżanka.
To swoje drogie są.
Cześć. Cześć.
Cześć, cześć.
Babcia.
Ej, mega, ja nie umiem pisać brainrot. Ja dosłownie pisać nie umiem. Więc no, mega. O, ktoś gra na moim serwerze. Spoko. Ktoś zagrał. Szybciej, nie chcę, żeby ktoś mnie ukradł. Szybciej. O. Jeszcze coś mam. Raczej nie. Co tu się dzieje? Wspomniałam, że ja internetu przecież nie mam. Dobra. Jakoś za bardzo to ja nie oceniam was, więc... Jakie wy macie? Dobra, otworzymy sobie. Dajesz. Kogo sobie wylosuję? O. No ty, okej. Zobaczymy brainroty innych, jakie mają. Los Tralaleritos, Los. Niezłe jak na nią. To masz jakie? No, myślałam, że jakieś lepsze. Znaczy co? Hej, <laughs> zobaczmy. No, zaraz mogę was dodać na moim drugim koncie. Dodajcie mnie na moim drugim koncie, ja was tam przyjmę. Hejka, Zuzulaka. Czekajcie, o. Dodajcie mnie. Chwila. One minute.
Spoko, tylko muszę napisać niki. Ja cię tam mam? Nie, nie masz mnie chyba. Czekaj, zobaczę. Nie, nie masz. Dodaj mnie. Tutaj masz napisane Tat, historia Roblox. Razem wszystko. No, a wiesz kiedy... No, okej. Od... Ty, no ja nie umiem pisać. To nie pachnie. No to ty mnie musisz dodać, ja tylko akceptuję. To od. Już nie, dodajcie, wy mnie dodajcie, a ja zaakceptuję. H, I, S, T, O. Historia. Nie, no przecież to jest moim pismem, to jest tragedia.
James Bond.
Dodałam, już akceptuję. R, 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 O, B, L, X. Nie wnikać w moje pismo, błagam. Zaakceptuj. Już zaakceptowałam. Pokazuję ten nick osobom, żeby mnie dodały. Nie wiem, czy... Nie, no nie będziecie widzieć. Mam gorsze pismo. Serio. Chwila.
Już akceptuję. Zagramy. No możemy teraz. Tylko muszę wam napisać nick. Jakoś bardziej wyraźnie. Tylko że ja nie wiem, o co w tym chodzi.
Sympatycznie pana Proszę wejść do środka, odprężyć się i rozgościć. Tak, właśnie.
Tam jest X na końcu, jakby coś. Jej? Nie ma sprawy. Nie no, tragedia.
Dobry wieczór pani.
Czekaj, jak tak zrobię? Nie no. Czekajcie. No. Gdzie lecisz? Może jakoś to rysikiem przytrzymam. Jezus, to już technologia. Może i nie do końca technologia jakaś. Ale zawsze coś. Nie no, bez sensu.
Niestety nie zjawię się osobiście.
Dziękuję za zachowanie. Ej, mam pytanko, dajesz jakie? Jakie pytanko?
Nigdy nie byłem orłem zagadnienia technicznych. Jest bardzo proste. Zróbcie rzut włosy zapisałem na kawałku kartki, a zminiaturyzowana wersja trawy solowa umieszczona w jego kartce.
Jakie pytanko wy macie?
Zawsze się
Dobra. Wy tam sobie piszcie, ja idę na brok. Na rok. Bro, bro, bro. Zrobię sobie jakiś nowy skin. Marzenie z tobą zagrać. Ale teraz. Nie no, możemy nawet i teraz. Ale to zaraz. W sensie. No, możemy nawet teraz. Teraz możemy pograć. I tak tam nawet nie mam tylu dni, ile mi się wydawało. Ale. Dobra, no to ty do mnie dołącz. Możemy pograć 999 nocy w lesie. Jeśli to jest twoje marzenie.
Nie wnikać. Ile chcesz dni? Tak na oko 10, 70?
Człowiekiem, którego z wami zabił.
Ale wiem, że z moją technologią to się nie uda.
I głęboko współczujemy.
O, dziękuję. Wiesz, nie mam tak za bardzo. Zaproś mi ktoś. Zaprosimy ciebie. Może no to dobra, możemy. Ej, ja chcę moich starodawnych widzów. Doli moich. Czekaj, zrobię serwer dla widzów.
Właściwy ale niewłaściwy
Sorry, że ja nie umiem mówić, ale...
Choć niekiedy miały bolesne przerwy. Niestety to spotkanie dobiegło końca. Co pan chce zrobić z tymi diamentami?
Dobra, napisałam.
Już wkrótce się będzie cały świat. Gdybym zamierzał to komukolwiek zdradzić, pan byłby pierwszy.
Ty będziesz tam moja...
Jednak zrobiło się strasznie zmęczony, a wiele jeszcze trzeba zrobić.
Już chwilkę, już. Nie wiem, czy ty jesteś z Polski. Jeśli będziesz chciał z nami pograć, no to ok. Nick poproszę tylko. Ja pierdolę, ja się załamię, no. Jeszcze tablet mi się zlecił. Musisz ty mnie dodać. Ty mnie to musisz dodać.
Z pewnością uzna pan tę przejażdżkę za znacznie wygodniejszą niż wspinaczkę po ścianie nowego domu.
Ty mnie, ty mnie, ty mnie. Nie.
Proszę przycisnąć guzik słowo hol.
Dobra, robimy serwer. Ty mogłem tak od razu. Closed. Dobra, kochani, gramy. Muszę tylko jedną osobkę zaakceptować. O ile mnie dodam. Dołączcie. Ale pachnie mi tutaj tam.
Trzeba wrażenie, że słucha
Okej,
Trzeba spróbować troszeczkę
okay, spoko. Mam ciebie znajomych. I następną rundę będziemy mogli zagrać, jak wszyscy zginą. I proszę w trakcie nie wychodzić, bo ja basuka trupię. I proszę nie wnikać w 0 dni. Ale jak widać... Nie, dziękuję, nie chcę. Czekaj, kogo miałam zaprosić? Ją i kogoś jeszcze. I ją. Jeszcze czekamy na jedną osobę, która miała z nami zagrać. Dobra, zobaczę, jakich ja nie mam rank. O Boże, ja na drugim koncie mam... Ty mnie musisz dodać.
O kurde, ej, to się mega opłaca. O nie. Dajcie mi jakąś rolę. Dajcie mi jakąś... O Jezus, jestem twoją fanką. Dobra, czekamy jeszcze, czy co? Czekamy jeszcze? Czekamy. Nie, nie twórz, nie twórz, nie twórz, nie twórz, nie. Dobra. Dobra, kochani, na następną rundę będziemy musieli, wy będziecie musieli <laughs> poczekać, aż zginiemy. Przepraszam. Przepraszam. Dobra, gramy. O kurde, daj mi cyborga, daj mi ten pistolecik. Daj mi pistolecik. <clears throat> Jakby... Chwila. Ja zaraz się ciszę. O nie.
Jezus, Jezus, Jezus Maria, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Wiem, że nie ma, Jezus, się boję. Zostaw mnie, ty kaczojadzie. Może jakoś w to... Dobra, to ja nie jestem, ale... Masz nie wnikać. Dobra, spadam z tym do ognicha.
W roku 2014
Najgorszy dzień w tygodniu, poniedziałek, dzień. O Boże.
i Jan Jalesa.
Dobra, ja się wyciszam, a to jest ten przełącz. Elo.
Witam.